Z pozoru spokojny XIX-wieczny dworek, a za nim kryją się miłości, romanse, intrygi. W zasadzie czyta się tą książkę absolutnie jednym tchem. W powieści przemierzamy setki kilometrów. Gdańsk, Warszawa, Berlin, miasta carskiej Rosji, a tam spiski, konspiracje i masa namiętności. A to wszystko naprawdę na świetnie udokumentowanym historycznie tle. Bardzo serdecznie polecam. Sonia Bohosiewicz.
Starałam się skupić na tych podobieństwach pomiędzy nami a tym XIX wiekiem.
Joachim był w ich grze jedynie pionkiem, zwykłym przedmiotem, który można przestawiać po planszy życia.
Joachim to młody chłopak, który poszukuje sensu życia. W zasadzie na początku go nie widzi, jest dosyć gnuśny i niepewny siebie, ale się zmienia pod wpływem miłości do kobiety i dramatycznych okoliczności.
Luiza po co przyjechała do Polski? Do tego dziwnego kraju? Po co szukała ojca?
Luiza, kiedy ją spotykamy, jest młodą dziewczyną marzącą o przygodach, o studiowaniu. Kiedy kończymy czytać książkę, mamy do czynienia z dojrzałą, doświadczoną przez los kobietą.
Szuszkin. O, wielokrotnie ci, którzy wzięli Szuszkina za dość poczciwą postać, srogo się pomylili.
Nienawidzi on wszystkiego, co polskie. Wygląda na to, że jest jedynie brutalnym, tępym oprawcą. Natomiast kiedy go poznajemy bliżej, zmieniamy o nim zdanie i dowiadujemy się, kim był i kim może być, jeśli coś się w jego życiu zmieni.